Witamy w nowym wydaniu TV School.
Początek roku szkolnego zaczęliśmy jak zwykle od mocnego uderzenia. Działo się wiele. Nowy projekt, wycieczki, akcje charytatywne, imprezy. Zapraszamy na krótką fotorelację.
W połowie października ze względu na niepokojącą sytuację związaną z nową falą pandemii przeszliśmy najpierw na nauczanie hybrydowe, a potem na zdalne. Ale nie zwolniliśmy tempa. W nauczanie online weszliśmy bez problemów, dzięki doświadczeniu z zeszłego roku oraz dzięki temu, że każdy uczeń zespołu szkół posiada darmowy dostęp do platformy Office 365, którego elementem jest Teams.
Lekcje są bardzo ciekawe i prowadzone w nowatorski sposób, czego przykładem może być WF. Uczniowie na tych zajęciach nie tylko wykonują ćwiczenia online, ale także poznają zasady zdrowego odżywiania, aby jak najlepiej zadbać o swoje zdrowie, szczególnie teraz w okresie pandemii. Układanie piramidy zdrowego żywienia z dostępnych w domu produktów sprawiło wiele frajdy i pokazało ich kreatywność.
Uczniowie, którzy zakwalifikowali się do projektu Akademia Kształcenia Zawodowego Program Rozwoju Uczniów Zespołu Szkół im. Powstańców Wielkopolskich 1918-1919 w Krzyżu Wielkopolskim, brali udział w spotkaniach z doradcą zawodowym, panem Maciejem Perzyńskim, oraz odbyli staże w firmach patronackich. Zapraszamy do obejrzenia wywiadu.
Jesteś jedną z osób, które zakwalifikowały się do udziału w projekcie Akademia Kształcenia Zawodowego. Czy możesz powiedzieć, co robiliście w ramach projektu?
W ramach projektu uczestniczyliśmy w cyklu spotkań z doradcą zawodowym, z panem Maciejem Perzyńskim. Na ostatnich spotkaniach pan Perzyński opowiadał nam, że warto poświęcić teraz czas na naukę, bo to podstawa przyszłych naszych sukcesów.
Elementem projektu były staże w firmach patronackich. Czym się tam zajmowaliście?
Odbywałem staże w firmie Danex. Zajmowaliśmy się tam m.in. renowacją wózków widłowych. Tutaj bardzo przydało mi się doświadczenie zdobyte podczas budowania bagi.
Staże odbywałem w Thule na dziale technologiczno-konstrukcyjnym. Zajmowałem się tam różnymi rzeczami, od polerowania narzędzi aż po składanie maszyny zgodnie ze schematem. Razem z kolegami też składaliśmy sterowanie do maszyny CNC.
Ja odbywałam staż w firmie Thule. Razem z moją grupą sprawdzaliśmy swoje kompetencje zawodowe w praktyce. Uczyliśmy się układać dobrze towar na palety oraz je zabezpieczać. Nawet naklejaliśmy etykiety transportowe. Mieliśmy też dzień w biurze, gdzie uczyliśmy się pracować na programach logistycznych, na których bazuje firma.
Wymień trzy rzeczy, które najbardziej podobały Ci się ze stażu.
Bardzo podobała mi się atmosfera panująca w firmie. Mieliśmy dobre relacje z pracownikami, byli dla nas bardzo mili i pomagali nam ze wszystkim. Myślę, że zdobyte doświadczenie pomoże mi w przyszłości.
Najbardziej podobał mi się proces załadunku ciężarówki. Musieliśmy dobrze zabezpieczyć ładunek i załadować ten ładunek do ciężarówki i dobrze go rozmieścić w przyczepie, by też z nim nic się nie stało.
Najbardziej podobało mi się to, że zdobyłem doświadczenie zawodowe przede wszystkim i to, że nam za to płacą i to sporo.
Co czeka Was w dalszej perspektywie w projekcie?
Będziemy kontynuować płatne staże w firmach patronackich, a ponadto weźmiemy udział w kursach, które pozwolą nam podnieść nasze kwalifikacje zawodowe.
W zespole szkół uczniowie brali też udział w konkursach online, takich jak ligi przedmiotowe rozgrywane w ramach projektu Cyfrowa Szkoła, czy też konkurs łamańców językowych z języka niemieckiego.
Wenn Fliegen hinter Fliegen, fliegen dann, fliegen, fliegen, fliegen nach.
Na co dzień jesteśmy raczej beztroscy i niefrasobliwi, ale potrafimy docenić zasługi tych, którzy swoim poświęceniem zagwarantowali nam możliwość życia w wolnym kraju. Z okazji obchodów Dnia Niepodległości nasze uczennice przygotowały piękną prezentację, będącą syntezą myśli narodowej, bohaterskiej walki i świadomego patriotyzmu. Prezentację pokazującą, że jesteśmy dumni z bycia Polakami.
W zielonej sukience Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj.
W naszej szkole uczniowie czują się doceniani za wyniki edukacyjne uzyskane w poprzednim roku szkolnym oraz za wzorowe zaangażowanie w działalność szkoły. Nagrodę kurs prawa jazdy ufundowany przez pana Wieczysława Łabęckiego, właściciela firmy OSK Akropol, otrzymał uczeń klasy drugiej BG Michał Linka.
Nie zapominamy o tych, którzy potrzebują pomocy. Nasi uczniowie chętnie biorą udział w akcjach profilaktycznych. To nie jest jedyny sposób, w jaki wspieramy potrzebujących. Gdy mama jednego z naszych uczniów potrzebowała pomocy, znalazło się wśród nas wielu ochotników, którzy oddali krew w punkcie krwiodawstwa w Czarnkowie.
Zbliżające się święta wszystkich wprawiły w dobry nastrój. Pragnęliśmy podzielić się świątecznym nastrojem, dlatego uczniowie stworzyli piękną prezentację, do której piosenkę zaśpiewała Zuzanna Dolna. Piękny utwór z repertuaru Blue Cafe został nagrany w studiu nagraniowym pana Tobiasza Dolnego.
Niebo dziś pełne gwiazd i znowu blisko tak świąteczny czas. Każdy dzieckiem staje się, jak w białym śnie. Wszyscy razem są. Kolejny rok płonie życzeń moc. Każdy tęskni za tym dniem, gdy znowu tyle serc połączy się.
Styczeń dla większości uczniów zespołu szkół był miesiącem odpoczynku, ale nie dla naszych czwartoklasistów. Oni w czasie ferii musieli zmierzyć się z wyzwaniami stawianymi przez egzaminy potwierdzające kwalifikacje w zawodzie. Jak im poszło? O tym opowiedzą Wam sami.
Zdawałeś ostatni z egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie. Jak go oceniasz? Był łatwy czy trudny?
Uważam, że był łatwy, mam nadzieję, że go zdałem.
Możesz powiedzieć, jakie zadania pojawiły się na egzaminie pisemnym lub praktycznym?
Na egzaminie praktycznym naszym zadaniem było zorganizowanie transportu kontenerów do portu w Gdańsku.
Z czym miałeś największe trudności?
Największą trudność miałem z tabelką na początku, którą źle zrozumiałem i musiałem trochę czasu poświęcić, żeby kilka razy przeczytać. Ale ogólnie czułem się bardzo dobrze przygotowany, bo wszystkie rzeczy, które były na egzaminie, mieliśmy ćwiczone na lekcjach.
Nie tak dawno zdawałeś ostatni z egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie. Jak go oceniasz? Był łatwy czy trudny?
Uważam, że egzamin był dość łatwy. Nauczyciele profesjonalnie nas przygotowali do tego egzaminu, co sprawiło, że czuliśmy się pewnie, podchodząc do tych zadań. Na egzaminie pojawiły się pytania związane z eksploatacją maszyn, urządzeń i instalacji elektrycznych. Na egzaminie pisemnym należało odpowiedzieć na pytania na temat pomiarów elektrycznych, obliczyć przekrój przewodów oraz zastosować działania, które by umożliwiły zadziałanie danych urządzeń. Na części praktycznej należało wykryć usterki maszyny elektrycznej na podstawie pomiarów elektrycznych, działania układu
Nie tak dawno zdawałeś ostatni z egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie. Jak go oceniasz? Był łatwy czy trudny?
Z podobnymi zadaniami spotkaliśmy się podczas przygotowywania do egzaminu, więc nie było to dla nas duże zaskoczenie.
Możesz powiedzieć, jakie zadania pojawiły się na egzaminie pisemnym praktycznym?
Na egzaminie praktycznym projektowaliśmy śrubę, a na egzaminie pisemnym spotkaliśmy się nawet z kilkoma zadaniami z ekonomii.
Z czym miałeś największe trudności?
Oprócz kilku zadań nie było większych trudności.
Nasi czwartoklasiści nie mogą jeszcze spocząć na laurach. Przed nimi ostatni egzamin – matura. Do egzaminów z kolejnych kwalifikacji muszą przygotowywać się też uczniowie młodszych klas, dlatego codziennie w zespole szkół pojawiają się grupy uczniów uczestniczące w zajęciach praktycznych oraz konsultacjach maturalnych z poszczególnych przedmiotów.
Szczerze mówiąc, trochę im zazdrościmy. My już też chętnie wrócilibyśmy do szkoły.
Zapraszamy Was na następne wydanie TV School i mamy nadzieję, że będziemy mogli w nim przedstawić szkolne wydarzenia, które nie będą się już odbywać zdalnie, tylko stacjonarnie.